Dzień dobry, cześć i czołem, z tej strony MiqT. Już dawno nie było u mnie żadnej bitwy. No niestety ten konkurs i inne projekty pochłonęły mnie bez reszty, dlatego was przepraszam i chcę nadrobić trochę tutaj sytuację. Pierwsza bitwa od dłuższego czasu, Harpun 82 na JagdPanterze drugiej. Jest to ósmotierowy Tedek niemiecki, jest to jeden z dwóch do wyboru na tym ósmym tierze, to jest jedno z nielicznych miejsc, gdzie te drzewka się rozjeżdżają. Mamy do wyboru albo Ferdynanda, albo właśnie Jagdpanterkę drugą. Czym się różnią oba czołgi? Działka mają takie same, różnica jest w pancerzu i mobilności. Pancerz Ferdynanda jest dużo grubszy, dużo bardziej potężny niż Jagdpantery, za to ten drugi czołg jest dużo szybszy z kolei niż Ferdynand, dużo bardziej mobilny. Ciężko go objechać, ponieważ bardzo szybko się obraca. Tutaj pierwszy strzał w T54 niestety poszedł zbyt wysoko. Chłopaki się bronią, gramy tryb szturm. Musimy obronić bazę przez 10 minut, ewentualnie wybić wszystkich agresorów. Z kolei oni muszą nam tutaj tą bazę przejąć, ewentualnie też wyniszczyć naszych współtowarzyszy razem z nami. Na razie chłopaki się rozjechali dosyć, dosyć dobrze. Wszystkie flanki są obstawione, całe miasto jest ładnie pokryte. Teraz będzie strzał w tego jak Tigerka 8-8. To jest czołg premium, niestety pocisk zdingował, poszedł pod dużym kątem. Nasz bohater cały czas się świeci, ale na szczęście w tej grze nie ma artylerii, więc nie ma co się bać jakiegoś ostrzału z góry. Możemy stać sobie spokojnie przy tej górce i pilnować, żeby nic się nie przedarło. Na razie jeszcze nic nie trafił. Jest 0-1. Przegrywamy niestety, więc na razie obrona jeszcze w miarę się trzyma. Hapsowo 2000, prawie 3000 do tyłu. Teraz wyjechał znowu T34, no chyba to nie będzie strzału za niego, no tutaj już nie przyjmie tą wieżyczkę wystawia. A wiadomo, że ta wieża jest dosyć twarda. Póki jest taka lekka stagnacja, szybki opis, co ma zamontowane tutaj nasza Jagdpanterka. Maksymalne działo 12,8 cm, pak 44, średnie obrażenia 490, na penetrację 246, na pociskach goldowych penetracja wzrasta do 311. Jak mówiłem, Jagdpantera jest dużo bardziej mobilna niż Ferdynand. Do przodu 55, do tyłu 12. Pancerz 160 i 40. To jest wystarczająco, żeby niektóre pociski dingować, chociaż to nie jest tyle samo, co oczywiście Ferdek.
Teraz Harpun szybko zmienia pozycję, widzi tutaj lekką lukę na E5, E6, więc teraz czeka, aż po prostu tutaj wyjedzie. Już się pojawiły pierwsze czołgi, dwa zielone niszczyciele czołgów, przepraszam, jeden zielony, jeden żółty. Na razie jest w miarę spokojnie, tutaj podjeżdżamy tutaj do narożnika. Czasami tutaj też wyjeżdżają jakieś pojazdy, może będzie jakiś przestrzał, na razie jeszcze żaden damage nie wpadł. Pierwsze uderzenie będzie w Jagdtigra drugiego, który od nas się odbija, sam dostaje bułeczkę za 518, bardzo ładne trafienie. No i teraz chowamy dolną płytę, bardzo fajne zachowanie ze strony Harpuna. Znowu wieżyczka bokiem, przymierzamy, strzał, wykończenie Tigera drugiego za 450 z tyłu nas objeżdża T30, ale chyba nie jest świadoma tego, że tutaj stoi Harpun, na szczęście zdejmuje ją nasz lew. No i teraz wjeżdżamy jeszcze na tego KW4 z podpałą, on nas trafia za 335, ale jednak nasze trafienie było chyba dla niego dużo bardziej bolesne. No i teraz będzie celowanie w dolną płytę, ma spory kąt, ale to powinno wystarczyć oczywiście. 259 jest kolejny frag na naszym koncie. Cały czas tutaj Jagdtiger 88 tam się kręci po prawej stronie, na razie go tutaj nie widać, ale wyjeżdżamy na niego ochoczo. Teraz dopiero na nas chyba, jeszcze raz nie widzi, jeszcze raz widzi teraz strzał, próbował wcelować w karabin, niestety pocisk zszedł po tej jego skontowanej górnej płycie. Tu widzimy się drzewka waliły, T34 i T69 próbują coś tutaj zrobić. Znowu boczkiem, strzał, bardzo ładne trafienie za 422. Magic schodzi, ciężki, zaraz zostanie zjedzony, dokładnie w tym momencie to się dzieje, ale zobaczcie, co się stało na mapie. Prawa strona górna, powiedzmy, jest czysta, wyczyściliśmy to, ale dolną już się przelewają wrogowie. Tutaj strzał jeszcze w tego lwa, 504 mu weszło. No i teraz jeszcze dodatkowo dostał potężną bułę od naszego współtowarzysza. Jagdtiger 88 cały czas tutaj się czai. Czekamy, aż ten lew wyjedzie. Celowanie w kopułkę nie zdążyliśmy. AMX dobija tego niemiaszka. No i teraz wyjeżdżamy na czołg niemiecki. Zdążymy jeszcze go strzelić, no niestety nie zdążył uciec, ale prosto w objęcia naszego Tigera drugiego, który zaraz powinien sobie dać z nim radę, chociaż nie wiadomo, teraz się na niego obraca 8-8 i zdejmuje go niestety, więc teraz trzeba go pomścić. Nie wiem, czy Harpun nie powinien gdzieś jechać w drugą stronę, teraz czy nie. Oj, niefortunne <laughs> walnięcie w bok, w ten filar. No i teraz objeżdżamy tego Jagdtigerka. Bardzo ładne wykończenie. 9 do 8 wygrywamy. Teraz tam jeszcze w siebie nasi strzelają, więc jak widzimy, Harpun będzie miał tutaj trochę więcej roboty, ponieważ drużyna postanowiła sobie jeszcze sytuację utrudnić, waląc do siebie. Zostały jeszcze raz, dwa, trzy, sześć czołgów. Mamy 3000 WN8, więc bardzo ładny wynik. 2800 obrażeń, 3 fragi na naszym koncie. Jedziemy na kolejną flankę, która tam już się sypnęła. Trzeba podjechać tutaj pod te wraki i liczyć, że może coś tam tutaj wyjedzie, jeden Isek albo Tiger drugi. Jeszcze mamy T34, który tam walczy z boczku. Jedzie chyba Tiger drugi, chce wyjechać elegancko pod boczkiem w naszą stronę. Niestety strzał poszedł w biegu, nie trafiliśmy, zdingowaliśmy. Chowamy teraz się za Nasypem i teraz coraz bliżej, coraz bliżej. Poczekamy, aż jeszcze wyjadą chłopaki. Mam nadzieję, że nie będą się tutaj wstydzić. Lew, nie, Lew to też chyba nie postanowił wyjechać. IS trzeci zdejmuje naszego Indiańca. No i teraz chyba cały opór już padł. Został tylko tam IS trzeci. No i my od boczku, więc czekamy, który pierwszy tutaj ładnie nam wyjedzie. Pokażę, czy... No tutaj teraz nie przeniósł tą wieżę, skręcił nasz Isek, ich Isek. Jeszcze dobija naszego Tigera drugiego. Tiger drugi ichniejszy odbija się od nas. Lew wyjeżdża bardzo ochoczo. Strzał w przednie kółko, zgęszenie i dobicie przez współtowarzysza. Teraz znowu odbicie od Isa trzeciego. Bardzo ładne kątowanie czołgu. Te pociski tylko się odbijają od naszego kadłuba. Zostały jeszcze czterech przeciwników, z czego jeden jest w ogóle niewidoczny, nie wiadomo gdzie był. Wyjeżdżamy na tego Isa, bardzo ładne trafienie w górną część gąsienic. Jest i KW5 prawie na full hapsach, to będzie ciężki orzech do zgryzienia. Na szczęście jedzie bokiem, stworzymy szybko przeładowanie, strzał w biegu ze zgęszeniem wtedy tylko, więc trudno. Teraz znowu Tiger drugi odbija się od nas, ładne znowu kątowanie ze strony Harpuna. No i teraz trzeba wykończyć tego Tigera. Jest koniec przeładowania, strzał do bok wieży, 542. Znowu tańczymy, tańczymy cały czas, tańczymy, kręcimy się cały czas. Skręt, bok. Teraz Tiger, no przebija nas niestety, ale to będzie jego już łabędzi śpiew. No nie, jeszcze nie, zostało mu 99 hapsów, szkoda, może ktoś go dobije, może ktoś ten, może AMX wyjedzie, T34 dobija Isa trzeciego, Tiger drugi zostaje jeszcze na gąskach cały czas, celowanie we włas, kończymy w pięknym stylu tego Tigura, no i jeszcze IS trzeci i KW5, która tam gdzieś wyjechała za bloczek, za ten segment budynków. 4900 obrażeń, 4 fragi, 6700 WN8, bardzo ładny mecz w wykonaniu naszego bohatera. Zobaczcie, jak pięknie chowa się za tymi wrakami, jak wykorzystuje te niedobitki, żeby schować się za nimi, żeby ochronić dolną płytę. Teraz strzał przez wrak. KW5 odbija się od nas ze złota. Celowanie teraz nie wiem czemu celował właśnie w przednie kółko, niech wali w tego R2D2. Ten TKW5 nie ma prawa go przebić z tej strony, ma tylko wystawioną wieżyczkę, no może nie, jarzmo działa oraz górną płytę. Kończymy tą KW5 w pięknym stylu. Piąty frag, 5500. No i teraz pytanie, czy uda nam się zdobyć Top Guna. Lecimy na respawna czerwonych, prawdopodobnie, no bo to jeszcze mamy podpowiedź od ichniejszego T69, gdzie IS trzeci powinien stać. Też nie warto do końca ufać takim podpowiedziom, bo czasami potrafią nas wyprowadzić w pole. Na szczęście chyba w tym przypadku irytacja. No widzimy właśnie, podpowiedź była dobra. Strzał w biegu, niestety nie trafiamy. Na szczęście IS trzeci się odbija. Całe szczęście dla nas. No i teraz będzie trafienie chyba w boczek. I ucieknie, ucieknie, ucieknie. No uciekł niestety. Jest na full hapsach, więc mamy sporo jeszcze damage'a do zebrania. W tym momencie się zajmuje chyba naszym X trzecim, więc możemy spokojnie sobie tutaj wyjechać. Wątpię, żeby był tak rozgarnięty, żeby patrzeć, co się dzieje na mapie. A Harpun to wykorzystuje. Wyjeżdżamy tutaj sobie na tyłeczek za 492. Potężna buła. Is nawet się nie obrócił. No i teraz czekamy. Wymiana z tym Isem.
No teraz widzę, <laughs> co robi Harpun. Poczeka, aż ten Is go trochę zmiękczy. Trafi, strzeli, nie, jeszcze poczeka, jeszcze czeka ten szósty frag. Czekamy na szósty frag. Isek strzelaj, Isek strzelaj. Jest strzał, dobijamy. Już szósty frag, no cóż, wyczekany, ale się należy jak najbardziej jak psu buda. 6300 obrażeń, spora wartość WN8. Dokładnie to będzie ponad 10 tysięcy. Bardzo ładny wynik. Zobaczmy, jakie są wyniki końcowe, a dokładnie tablice końcowe. Przed Wami wyniki naszego bohatera. Przypominam, ponad 10 tysięcy WN8. Naprawdę świetny mecz w wykonaniu Harpuna 82. Wpadła oczywiście masterka i 4 pomniejsze medale, które jak zawsze mówię nic nie robią, ale ładnie wyglądają. Pierwszy Fire for Effect, czyli ogień skuteczny. Zadaj tyle obrażeń, ile masz punktów życiowych. Drugie oznaczenie praktycznie to samo, tylko że musimy odbić tyle samo, co mamy punktów życiowych. Pojedynkowicz, zniszcz dwa pojazdy, które wcześniej ciebie uszkodziły. No i Brutal, uszkodź 5 modułów, zrań 5 członków załogi przeciwnika. To się oczywiście Harpunowi udało. Ile tutaj ma? Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 8, 9, prawie 10, prawie 10 strzałów krytycznych. Bardzo ładnie. Dodatkowo dwa takie pomniejsze medaliki, ale też ładne. Duży kaliber jak panterkę, jak na 8 tier. Myślę, że nie jest źle na tym meczu. No i oczywiście Top Gun <laughs> wyczekany na tym misie. Wpadł jak najbardziej. 53 tysiące kredytów brutto, 9370 expa, to jest bez konta premium, ale razy 5. Pierwsza bitwa na evencie, gdzie świadczenie było liczone razy 5. Na czysto i tak bardzo, bardzo wysoko. 1874. Świetny wynik, naprawdę prawie 2000 wbiłeś. No cóż, troszeczkę zabrakło, ale i tak ten wynik jest oszałamiający. 6 przeciwników ubitych, 6288 obrażeń zadanych. Jestem ciekawy, ile Harpun odbił. Strzelił 24 razy, 21 trafił, ale tylko 16 penetracji, więc trochę tych pocisków posiało mu gdzieś tam po polu, albo w gąsienicy, ewentualnie zostały odbite przez pancerz wrogów. 9 razy sam otrzymał trafienia, ale tylko 3 go spenetrowały. Odbił 2000 obrażeń, co nie jest taką małą, małą wartością jak na TDK, który ma mniejszy troszeczkę pancerz niż jeszcze jego brat bliźniak. Dwóch wyspotował, zadał uszkodzenia 10, 6 zniszczył. Po asyście jeszcze ma tam jakieś grosze, 183, podejrzewam, że to była jakaś gąska albo coś. Przejechał, jak na DDK, nawet sporo, 2 km, 10 tysięcy kredytów tylko netto niestety, jakby to było konto premium, wartość ta byłaby troszeczkę wyższa, ale i tak jest na plus, to się liczy, ważne, że nie musiałeś do tej bitwy dopłacać. Dzięki Ci za bitewkę, naprawdę świetna, świetna, świetna gra, świetne, świetne korzystanie z osłon, to naprawdę To, co zrobiłeś, to naprawdę świadczyło o twoim umyśle, że naprawdę szybko pracowałeś. Trzeba też umieć wykorzystywać przeszkody terenowe, żeby jak najbardziej chronić swój czołg od otrzymywania obrażeń. Dzięki wam za tą bitwę. Niedługo coś jeszcze wrzucę, mam nadzieję, że trochę czasu znajdę ponagrywać jeszcze parę bitewek mam z poprzedniego patcha, a i teraz też parę wpadło, więc jest czym wybierać. Przypominam wam konkurs Wielka Bitwa Powtórek, Great Random Battle. Cały czas przyjmuję zgłoszenia, możecie wysyłać czołgi, bitwy od 7 tieru w górę na 4 kategorie: lekkie, ciężkie, średnie i tedeki. Zapraszam was do udziału, bo do wygrania kupa złota i czołg premium 8 tieru. Trzymajcie się ciepło, cześć!